Adam Mickiewicz.
Sześć dziewięć dwa dwa jeden osiem.
Tchórz na wyborach. Po owej porażce zwierząt wszczął się w ich armii nierząd. Zwolona wojenna rada, z rady zwada, każdy każdemu się żali, każdy przed każdym się chwali i każdy winę na każdego wali. Tchórzowi tylko wszyscy pokój dali. Obywatel tchórz w rządzie nie zasiadał, ani wojskowo nie służył, więc w politycznym życiu się nie zużył. Ufny w niepokalaną swą przeszłość tak gadał. Obywatele, czas jest przystąpić do kwestii, czemu przypiszę klęski tej kampanii. Czy że na wodza brak nam zdolnej bestii? Nie, ale my ulegli przesądów tyranii, grzesznym przodków obyczajem, nie tym buławę oddajem, których zasługa i talent wyniosą, ale tylko mamy w cenie ci drapieżne urodzenie, tamci rogate znaczenie, a owi socjalne tłuste położenie. Otóż dowódcy nasi, przypatrzcie się, kto są. Lew, prezes, istny pańskich ideał nałogów. Radca żubr, już dziad, ledwie goni resztką rogów. Niedźwiedź mruk, niech no stanie przed wojskiem, co powie? Z lamparta byłoby coś, ale mu pstro w głowie, że pułkownik wilk sławny toć tylko z rabunków i z procesu, co zrobił owemu jagniątku. A o kwatermistrzu lisie lepiej przemilczeć, zda mi się, niźli zazierać do jego rachunków. Sam się nie tai, że skory do wziątku. Pominiemy odyńca, pan ten tylko pragnie skarbić żołędzie i spoczywać w bagnie, przywyklejszy doń niż do marsowego kurzu. Co się tyczy osła, ten był i jest błaznem. Gdy tchórz tak gadał, rada, wrąc entuzjazmem, gotowa za krastomóstwo dać mu naczelne wodzowództwo, odezwała się nagle w jeden głos. Żyj, tchórzu! On, stropion krzykiem tym wśród perory, zmieszał się, owszem, dał czuć najwyraźniej, że był w gwałtownej bojaźni. Dopieroż rozruch, precz z nim, fe, tchórz, do nory! Szczęściem tym była wskroś zarkań i śmiechu, wpadł w nię i rył bez oddechu, aż gdy na sążeń czuł się pod podwórzem, rzekł do siebie z ironią czystego sumienia. Ot proszę, co też to jest przesąd urodzenia? Obrano by mnie wodzem, żebym nie był tchórzem.